Siemano, w dzisiejszym odcinku damy sobie króliczkom zielonkę. Możecie powiedzieć, dlaczego jest tak późno? Dlatego, że po prostu była cały dzień rosa i teraz dosłownie pod wieczór około 20 godziny się bez rosy zrobiło nagle, nie wiem dlaczego. No i dobrze naciąłem, jeszcze rozłożyłem w garażu i teraz pozbierałem i daję króliczkom. I dzisiaj jeszcze ich nie oprzątałem, bo sialiśmy kukurydzę. Wiecie, jak to jest. Te widzicie mniej dostają, bo coś rozwolnienie dostały. No i po prostu to jest problem. Ale damy im 2 czy 3 miski granulatu, żeby im starczyło do rana, to więc będzie dobrze. A jutro wleci karma. Nie karma, tylko zastrzyki na rozwolnienie. No. I sam granulat z szufelkę dostaną dzisiaj samego granulaciku. O. Tak. Nie, jutro będzie trzeba nowy gran. No bo jeszcze dzisiaj nawet otworzę, bo muszę jeszcze samicą umieszać mieszanki, bo nie mam. Bo ja to jestem dzisiaj to taki zapracowany, a to tu, a to tu, a to. A to mama kupiła szynkę i wędziliśmy szynkę. No. Bo najlepsze wyroby są własnej roboty, ale wiecie, teraz świnie wolno mieć, więc nie mamy. I nie dotykajcie mi tego, bo możecie mieć kokcydiozę, ale raczej nie macie. Więc macie 3 miseczki granulatu, jak widzicie, więc im się nic nie stanie. Teraz weźmiemy tym, sypiemy tego. Te akurat dostają normalnie, a te są zdrowe. Fajnie. No już rozsypały mi. Ale niech rozsypują, ale żeby wyzdrowiały, wiecie, o co chodzi. Dobra, te z tyłu oprzątnięte. Lecimy do tej klatki. Tylko nie wyleć mi, maluszku. No. Patrzcie. A, zapomniałem, no tak, muszę im paszę mieszać, no. Ojej, ojej. Ale nie dużo, tylko ze szufelki umieszam, bo po prostu nie mam umieszanego za dużo. A ja mieszam z tej paszy i później dosypuję. Ale po prostu wsypię im tutaj o szufelkę i 2 szufelki granulatu.
A, miałem wam, już zapomniałem wam powiedzieć, co dostały króliczki. Koksytrocynę czy coś dostałem na wzmocnienie stoperan i jeszcze jakiś tam, nie mogę powiedzieć, bo nie pamiętam. No. No i nie bym powiedział, ale nie wiem już, co to dokładnie jest. To dzisiaj jest, to jest, porównajcie. To jest mieszanka dla zwykłego królika, to jest mieszanka dla samic. Jest różnica. Ale muszę troszeczkę więcej granulatu stosować, bo te króliki mi brzuchy im pozapadają się. Niedługo będzie trzeba stosować nową mieszankę. Nową, nie nową. Dla po prostu samica z młodymi, bo teraz jest samica karmiąca, czy nie? Bo jeszcze maluchy nie jedzą dokładnie. Ale nie wiem, czy tylko tego nie wykorzystam. Będę już robił tylko tą dla młodych z po prostu młode z samicą, no, czyli samica z młodymi, młode ze samicą, czyli nie samica karmiąca. I nie będę miał tego problemu. Będą dwie mieszanki, jeden się namiesza się całe wiadro i na trochę starczy. Staram się, żeby jeszcze jak coś to maluchy odganiać od zielonki, bo to Bóg wie jest, jak wiecie. Niech one się pierw przyzwyczają, niech dwa ziareczka chapną i tyle. Ogółem w nocy, w tamtej nocy popadało. Dosyć fajnie, bo całe 6 litrów. Wiecie, jak na tą suszę to prawie że nic, ale mamy cebulę, to cebula się z mokrą ziemią nawet nie zmieszała, no to jest już tak, już jest dobrze. Dobra. Ty się odłożę. Aha, mnie włosy bolą. To jest szok. Dobra, widzicie, to jest może sypnięte. No dzisiaj starczy, jeszcze no już mówię, dzisiaj to taki oprzęt jest dosłownie na spontanie, bo po prostu nie miałem kiedy. Po pierwsze, że nie miałem kiedy, a po drugie, że no na spontanie nie jest, bo musiałem oprzątnąć, ale po prostu jest troszeczkę inaczej niż zawsze, bo zawsze siana wokół mają, a dzisiaj niestety nie będę chodził za budynki, bo tam lisy się kręcą, a ja się boję lisów. Możecie powiedzieć, że co, ale po prostu psa dzikiego się nie będę bał, a lisa się nie będę bał. Więc wiecie.
Oczywiście, że się nie bał, bo to Bóg wie, co to jest, na dzikie psy z wścieklizną mogą być. A u nas tu dzikie psy są, bo widziałem całą watachę. Troszeczkę za dużo chyba zielonki, czy mniej. Te niech mają tyle, a ty mniej. A jeszcze wodę będę musiał oglądać. Co z tego, że już jest 17 po 22. Co tam? <laughs> Pumpują mamusie, no. No nie gryź mnie. Tu młode Belgi. No a do żarcia to pierwsza przylecisz. A tam nie gryź. Jedną ręką to się nie da za bardzo oprzątać. Ale widzicie, trzeba. O, muszę wam jakiś filmik nagrać, żebyście... No ptak tu mi gryzie, bo nie wie co jest, a jak żarcie to pierwszy się od razu dosadzi i żre. Zobaczymy, czy młode się rzucą na zielonkę, bo jeszcze nie patrzyłem. Czy one się rzucają, czy nie. Na razie to matkę cychnają, to jest... Wiecie. Jeszcze na dworzu to troszeczkę więcej dostałem. Dzisiaj nawet nie miałem czasu, normalnie mówię wam. Jest taki, nie powiem co, nie chcę przeklinać, ale to jest szok. A tu lekcja online, a to się nie kukurydza, a to, jak mówię, szynkę wędzę i tyle, no. Dzisiaj bez siana musi się przeżyć, bo nie mam. A nie będę chodził. Mówię, się boję lisów, to niech przeżyją bez... <laughs> Tyłki im wystają, złapać gnoja za tyłek i tyle. Za ogonek. Ty, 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 ty. Ty, ty, przycisłaś mi belka. Ty, spieprzaj. Gdzie to są słodkie? Ja muszę sobie z nich zostawić któregoś. Którąś samiczkę, samczyków nie zostawiam. Albo prawdę mówiąc do tamtych samiczek mieszańca, żeby nie były porasowych. Ty, może coś zostawi się. Samczyka nam może zostawię z nich. Z Belgów coś samczyka zostawię. Nie, z Belgów to samice. Chyba lepiej dokupić jednego samca niż dwie czy trzy samice. Ale ją... O matko bosko. Ile ją procent baterii? 14, to i tak już nie pójdziemy na dwór. Do środku tylko oprzątniemy.
Najbardziej słoneczny weekend wakacji, ale 2021. Wszystko wskazuje na to, że uda się utrzymać tak wspaniały line-up i prawie jeden do jeden usłyszymy tych samych wielkich wykonawców.
Ale jest troszeczkę z rosy. Ale nie jest tak źle.
Warto śledzić nasze maksymalne media społecznościowe na Instagramie. Ciągle podajemy współrzędne, kiedy w końcu pojawią się też specjalne sety przygotowujące nas do Sunrise, no i w ogóle do lata. Festiwal także przeniesie się do sieci. Tu RMF Max, za chwilę nowe nagranie Seana Bakera.
No. Popatrzcie, samczyki. Pięknie rosą ogółem. Mogę troszeczkę nie gadać, bo po prostu jak to ja to jestem troszeczkę. Nie umiem po prostu jeszcze tak gadać i nie nagrywać. Pa, już zielonkę ścinają. <laughs> Dobra, trzeba uprzątnąć i spać. A z czego to mi lekcje do rypali miało nie być, ja są. Środy. Jutro będzie, o, mogę wam nagrać odcinek z sadzoneczek, bo przyjdą do mnie, mama miała kupić. Jutro pojadą i kupią mi 5 selerów, dużo ja nie chcę. Pokażę wam, bo jak gdzie będę miał grządki na te, no, na ogórki, bo ja nie na ziemi, niektórzy na ziemi są, a ja są na ziemi, sadzą, a ja na ziemi nie, po prostu nie toleruję tego tak za bardzo, bo nie chcę, żeby... Chcę, to fajnie wygląda. Gdzie ty miskę zgubiłeś tu? No jutro będziecie miały karmidła takie jak tu. No, w wszystkich klatkach będzie takie. Mam zamiar przynajmniej zamontować. Tu już są te. Są deski przygotowane, jeszcze nie przygotowane, trzeba pociąć, ale po kątowniczki pozyskiwać, boszem się potnie. No bo w tych miskach to jest przerypane jednak. Przynajmniej tak się staram, żeby było po jednej szufelce na 3 sztuki, czyli wychodzi po 150, tak? Po 150? Po 175 gram na sztukę. No to ma szufelka pół kilo, więc jest nawet nieźle. Się staram nie przedawkowywać, bo później się zapasą i mogę wam na Facebooku wysłać zapasionego zdjęcie królika, bo to jest dosłownie przesada. Co to można z królikiem zrobić?
No, ja zapasonych królików po prostu nie toleruję. Tak jak niektórzy glutenu nie toleryzują, czy coś tego typu. Tolerują, nie toleryzują. To ja po prostu nie toleruję za grubych królików, bo to jest dosłownie tak jak człowiek otyły to... Nie. <laughs> Wiecie, ja nie mogę powiedzieć, że nie jestem otyły, bo kilka kilo za dużo ważę. Niedługo 1,90 m będzie mi skakiwało już. Zaraz metr... Nie no, 1,87 m, chociaż coś z tego typu teraz mam. No. 1,80 m coś mam, metr, ponad metr, ponad 1,85 m na pewno mam w tym roku. <laughs> Znając życie dobiję do 90, czyli wiecie, kilkanaście kilo za dużo, no 10 kilo chyba za dużo waży. Nie ukrywam, że nie jestem, że jestem otyły. No po prostu wiecie, się przedawkowało <laughs> kilka kebabów w lato. Będę się spalał na roleczkach, cyk, cyk. Mogę wam kiedyś nagrać vloga ze wsi. Jak chcecie, to napiszcie komentarze. No, za dużo tej zielonki. Trzeba połowę mniej ciąć. Ty to i tak nie zeżresz, to ci mogę mniej dać. On to nie zeżre, on to jest Tadek niejadek na zielonkę. Dlatego granulat by wcinał i tyle. Ale mu dam granulatu, bo on mi zdechnie z głodu, oszołom jeden. No co mu dam, to zawsze muszę mu codziennie wywalać pod wieczór. No tyle granulatu mu sypnę, więc powinno mu wystarczyć. No to spoko, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć.